Wszystko, co wydarzyło się na Mistrzostwach Świata, dzień 9. Ostatni dzień walki o miejsce 17-32 zaczynamy od pojedynku drużyn, które straciły szansę na bezpośredni bilet do Paryża. Reprezentacja Finlandii wygrywa z Wenezuelą 90-75. Watahę Wilków poprowadziła ich gwiazda Lauri Markkanen z 32 punktami i 9 zbiórkami. Sasu Salin i Elias Valtonen dołożyli po 11 oczek każdy. Dla reprezentacji Wenezueli 17 punktów zdobył Pedro Chourio. Dzisiaj został napisany nowy rozdział w historii koszykówki południowego Sudanu. Zwycięstwo nad Angolą 101-78 zapewnia im miejsce na przyszłorocznych Igrzyskach Olimpijskich. Carlik Jones poprowadził Sudańczyków z 26 punktami, 7 zbiórkami i aż 15 asystami. Marial Shayok zdobył 18 oczek, a Wenyen Gabriel zakończył mecz z double-double. 15 punktów i 10 zebranych piłek, do tego aż 6 bloków. Dla Angolczyków 21 punktów zdobył Hilde Dundao. Nowa Zelandia ostatecznie zwycięża z reprezentacją Egiptu 88-86. Dla Tall Blacks po 27 punktów zdobyli Isaiah Leafa i Finn Delany, a dla Egiptu po 19 oczek zanotowali Ehab Amin i Amr El Gendy. Na pożegnanie z turniejem Francja wygrywa z Wybrzeżem Kości Słoniowej 87-77. Do zwycięstwa trójkolorowych poprowadził Isaiah Cordinier 19 punktów. Rudy Gobert do 17 punktów dodał 8 zbiórek. Liderem Iworyjczyków z 18 punktami był Nisr Zuzua, a Solo Diabate zaliczył double-double 13 punktów 11 desek. Japonia wygrywa z Cabo Verde 80-71 i tym samym zagwarantowała sobie miejsce na Igrzyskach Olimpijskich w przyszłym roku. Joshua Hawkinson zdobył 29 punktów, 7 zbiórek i 4 bloki, grając cały mecz. Keisei Tominaga dodał od siebie 22 punkty. Dla Republiki Zielonego Przylądka Edy Tavares zdobył 11 punktów, zebrał 14 desek oraz zablokował 3 rzuty. Reprezentacja Filipin nie tak wyobrażała sobie Mistrzostwa Świata. Jako współgospodarz nie byli nawet w stanie konkurować o awans na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu. Mimo to ostatniego dnia rywalizacji Gilas Filipinas odnoszą zwycięstwo nad reprezentacją Chin 96-75. Jordan Clarkson zdobył dla gospodarzy 34 punkty, a Renz Abando dorzucił 14 oczek. Dla reprezentacji Państwa Środka 17 punktów i 9 zbiórek zdobył Kyle Anderson. Meksyk wygrywa z reprezentacją Jordanii 93-80. Dla reprezentacji Meksyku 21 punktów zdobył Gabriel Giron. Paul Stoll zanotował 19 oczek, a Fabian Jaimes zaliczył double-double do 15 punktów i 11 desek, dodał 6 asyst. Dla zespołu z Azji bliski triple-double był nie kto inny jak Rondae Hollis-Jefferson. 26 punktów, 8 zbiórek i 10 asyst. Liban pokonuje reprezentację Iranu 81-73. Najwięcej punktów dla reprezentacji Libanu zdobył Wael Arkadji 21. Ali Haidar dołożył 20 oczek. Po stronie irańskiej najwięcej punktów zdobył Mohammad Amini 22.